Cześć, z tej strony Kuba Karamara, a ta seria to słownik copywritera. Dzisiaj wytłumaczę Ci, czym jest język korzyści. Język korzyści to narzędzie wykorzystywane w ramach copywritingu sprzedażowego, copywritingu perswazyjnego. Chodzi tutaj o to, żeby przedstawić suche fakty czy konkretne parametry pod takim kątem, żeby pokazać jak największą korzyść dla potencjalnego odbiorcy czy dla potencjalnego użytkownika. No i najłatwiej będzie, jeżeli zobrazuję to po prostu na przykładzie. Możemy powiedzieć, że na przykład okulary słoneczne mają filtr U V, no i to jest suchy fakt. No jest filtr U V, pewnie dobrze, że jest, brzmi to ok, natomiast do czego to się tak naprawdę sprowadza? Więc można napisać, że okulary te mają filtr U V, więc oczy się dzięki nim nie psują na przykład, albo jakość ochrony przed promieniowaniem świetlnym jest większa niż w przypadku, gdyby tego filtra na przykład nie było. Tak? Inny przykład. Pralka ma na przykład sześćdziesiąt obrotów na minutę. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało, tak swoją drogą. Natomiast przykład jest przykład. Pralka ma x obrotów na minutę. I to jest znów suchy fakt. Dla większości osób on nic nie będzie mówił, ale jeżeli powiemy, że ma sześćdziesiąt obrotów na minutę, więc pranie możesz wykonać w niespełna trzydzieści minut, no to jest to ewidentnie korzyść. Krótko mówiąc, chodzi o to, żeby konkretne parametry, konkretne fakty przedstawić w taki sposób, żeby pokazać, co z tego wynika, jaka dla mnie jako odbiorcy będzie z tego największa korzyść. Ten telefon ma dziesięciokrotny zoom. To jest znów informacja, no dziesięciokrotny, spoko, ale co to właściwie oznacza? Więc ten fakt lepiej przedstawić wykorzystując język korzyści. Ten telefon ma dziesięciokrotny zoom, więc możesz zrobić zdjęcie Biedronki i policzyć, ile ona ma kropek. Warto to stosować. Najczęściej wykorzystujemy język korzyści w opisach produktów oraz na stronach sprzedażowych, stronach typu landing page. Dzięki, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że język korzyści to już jest dla Ciebie sprawa zrozumiała i będziesz go wykorzystywać w swoim, w swojej pracy. Do zobaczenia, do usłyszenia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!